Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwudziesta druga czterdzieści jeden opublikowano, dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, siedemnasta dwadzieścia dziewięć jeden. Bardzo ważne jest, aby dbać o swój pojazd przed uszkodzeniami, które mogą być spowodowane różnymi warunkami pogodowymi przez cały rok. Dobry wygląd, dobre osiągi i prezentacja samochodu są koniecznością, aby samochód nie pogorszył się z powodu uszkodzeń spowodowanych przez słońce. Trzy wskazówki, które zapobiegną jego zniszczeniu. Słońce może wyrządzić wiele szkód w samochodzie, a ochrona samochodu zapobiegnie przegrzaniu przez słońce zarówno nadwozia, jak i wnętrza pojazdu, co może ostatecznie doprowadzić do awarii lub usterek technicznych. Chroń swój samochód przed słońcem. Trzy wskazówki, jak uniknąć zniszczenia samochodu wystawionego na działanie promieni słonecznych. jeden. Nie zostawiaj samochodu na słońcu. dwa. Dbaj o akumulator samochodu. trzy. Wnętrze samochodu. Pozostawienie samochodu na słońcu może nagrzać go do stu trzynastu stopni Fahrenheita w gorącym sezonie, co może prowadzić do wzrostu liczby awarii i pomocy drogowej w tym sezonie. Promienie słoneczne i ciepło mogą uszkodzić samochód na wiele sposobów. Oto trzy sposoby na ochronę samochodu przed słońcem, aby nie uległ zniszczeniu, jeśli jest wystawiony na jego działanie. jeden. Nie zostawiaj samochodu na słońcu. Najprostszym sposobem na ochronę samochodu przed słońcem jest zaparkowanie go w zacienionym miejscu. Zdarzają się sytuacje, w których zaparkowanie samochodu zajmuje wiele godzin, dlatego zawsze należy szukać zacienionego miejsca parkingowego. Jeśli nie masz wyboru i musisz zostawić samochód na słońcu, powinieneś podjąć kroki w celu utrzymania niskiej temperatury w samochodzie. Regularne mycie samochodu w cieplejszych miesiącach pomaga utrzymać niską temperaturę na zewnątrz pojazdu. dwa. Konserwacja akumulatora samochodowego. Wewnątrz akumulatora zachodzi bardzo złożony proces chemiczny, a gdy temperatury są bardzo ekstremalne, proces ten staje się jeszcze bardziej skomplikowany i stwarza trudności w utrzymaniu ładowania i wytworzeniu wystarczającej mocy dla samochodu. Wysokie temperatury powodują również parowanie ważnych płynów akumulatorowych, co osłabia zdolność akumulatora do ładowania. Ponadto ekstremalne ciepło może przyspieszyć proces korozji, który uszkadza wewnętrzną strukturę. trzy.
Wnętrze samochodu. Promieniowanie ultrafioletowe emitowane przez słońce ma ogromny wpływ na wiele elementów składających się na samochód. Deska rozdzielcza samochodu ma powłokę ochronną, gdy opuszcza fabrykę. Jednak z czasem ta powłoka się zużywa. Gdy powłoka ochronna się zużyje, ważne jest, aby właściciele zadbali o jej czyszczenie i ochronę. Wnętrze można chronić za pomocą osłony przeciwsłonecznej na przedniej szybie, a boczne szyby można przyciemnić, aby utrzymać nieco niższą temperaturę we wnętrzu. Może Cię zainteresować, jakie są trzy najlepsze oleje silnikowe na upały. Co to jest test dynamometryczny samochodu?